Łukasz, miałeś okazję rozegrać całe spotkanie i to z byłym swoim klubem, z Banikiem Ostrawa. Jak oceniasz to spotkanie?
No, oceniam dobrze, bo wygraliśmy. Co prawda straciliśmy bramkę później w drugiej połowie, ale myślę, że pozytywny sparing, daliśmy się wszystko. Miło było zagrać z moim byłym klubem, który na pewno mi dał dużo. Wdzięczny jestem temu klubowi. Także wszystko ok.
Wróciłeś do wyjściowego składu po dłuższej przerwie, to tylko sparing, ale myślisz, że trener będzie teraz na ciebie częściej stawiał?
Nie wiem, ja się staram, robię to, co do mnie należy, ciężko trenuję, a kto będzie grał w pierwszej jedenastce, później się przekonamy. Teraz jest dopiero początek, także chyba jeszcze nie ma tej optymalnej jedenastki.
Wyjeżdżacie teraz na zgrupowanie do Zakopanego, tam dwa mecze ze słowackimi drużynami, no i pewnie ciężkie treningi. Jesteś już przygotowany na te pełne obciążenie tuż przedsezonowe?
No tak, po to mieliśmy wolne, żeby się mentalnie przygotować do tego. A to nie jest też pierwszy okres przygotowawczy dla nas, także na pewno to wytrzymamy to wszystko.